Smutna tragedia spotkała jedną z najbardziej szanowanych postaci polskiej sceny teatralnej, Andrzeja Seweryna. Jego córka, Maria Seweryn, nie mogąc już dłużej ukrywać emocji, rozpłakała się publicznie w miejscu i w okolicznościach, które natychmiast wzbudziły falę niepokoju, domysłów i pytań bez odpowiedzi. To, co miało być zwykłym wieczorem w warszawskim teatrze, nagle zamieniło się w scenę, której nikt się nie spodziewał. Scena pełna napięcia, łez i niedopowiedzianych słów. Publiczność zamarła, a obecni świadkowie do dziś nie potrafią wyjaśnić, co tak naprawdę wydarzyło się za kulisami. Jeszcze bardziej niepokojące okazały się gesty i słowa wypowiedziane tuż przed wybuchem emocji Marii. Czy było to ostrzeżenie, próba ujawnienia czegoś, co od lat pozostawało w cieniu, a może desperacki sygnał, że coś głęboko niepokojącego właśnie się wydarzyło? Tym, co poruszyło wszystkich najbardziej, był pewien szczegół. Pozornie niewielki, ale tak dziwny, że trudno przejść obok niego obojętnie. Na garderobie Marii ktoś zostawił stary przedmiot owinięty w papier z notatką zawierającą tylko trzy słowa napisane drżącym pismem. Słowa te, choć z pozoru nic nieznaczące, wydają się kluczem do całej tajemnicy. Od tego momentu w mediach pojawiły się sprzeczne relacje, domysły i spekulacje, czy to tylko osobista tragedia rodzinna, czy może coś znacznie głębszego. Czy Maria płakała z żalu, czy z przerażenia? A co z Andrzejem Sewerynem? Czy jego milczenie to wyraz bólu? Czy może coś ukrywa? Wszystko wskazuje na to, że za zamkniętymi drzwiami rozgrywa się dramat, który dopiero teraz wychodzi na światło dzienne. Ale to dopiero początek. Nikt nie był przygotowany na to, co wydarzyło się później, bo zaledwie kilka minut po publicznym załamaniu Marii z korytarza prowadzącego do starej części budynku rozległ się krótki, lecz przerażający dźwięk przypominający uderzenie żelaza o beton. A potem cisza taka, która zdaje się wchłaniać powietrze i pozostawiać w sercach świadków głuche echo niepokoju. Ochroniarz, który wybiegł jako pierwszy, wrócił blady jak ściana, mamrocąc pod nosem, że coś tam jest, że drzwi były otwarte, chociaż od lat zakazane, zamknięte pod kluczem, którego nikt już nie używał. Właśnie te drzwi prowadzące do archiwum z zapomnianymi dokumentami, starymi rekwizytami i, jak później wyszło na jaw, listami sprzed dekad, listami, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego, a które nagle znalazły się rozrzucone na podłodze, jakby ktoś celowo je wystawił na pokaz. Jeden z nich podpisany był inicjałem AS i datowany na rok 1993, Co natychmiast wzbudziło wśród wtajemniczonych dreszcz podejrzeń, ponieważ dokładnie w tym roku zaginęła jedna z technicznych pracownic teatru kobieta, której zaginięcie nigdy nie zostało wyjaśnione, choć jej sprawę zamknięto. Bez słowa nagle wróciła jak cień z przeszłości, a jej nazwisko pojawiło się na odwrocie koperty znalezionej obok listu. Równie niepokojące było to, że dokumenty zawierały opisy prób artystycznych odbywających się po godzinach z udziałem aktorów, których nikt nie pamiętał. Nazwisk, które nie figurują w żadnym archiwum, ale były tam zdjęcia nieostre, niewyraźne, ale prawdziwe twarze z zacięciem szaleństwa w oczach wśród nich, jedna przypominająca Marię z przeszłości, lecz w stroju, który nigdy nie pojawił się w żadnej oficjalnej produkcji. Teatr milczy, nie komentuje, ale aktorzy zaczynają szeptać o starych umowach, o milczeniu, o spektaklach, które grano tylko raz dla wybranych, o scenariuszach pisanych ręcznie przez kogoś, kto nigdy nie był zatrudniony w teatrze, lecz znał jego wnętrza jak własną kieszeń. I właśnie jeden z tych scenariuszy został odnaleziony, ukryty za boazerią w garderobie Marii. Kartki były wilgotne, jakby przesiąknięte łzami albo czymś więcej, zawierały dialogi, które wyraźnie sugerowały znajomość prywatnych rozmów aktorów z tamtych lat, co sugeruje, że ktoś podsłuchiwał, nagrywał, być może szantażował. Najdziwniejsze jednak było ostatnie zdanie zapisane pismem innym niż reszta scenariusza. Kiedy kurtyna opada, prawda wychodzi z cienia. To zdanie Maria przeczytała dokładnie godzinę przed swoim wybuchem emocjonalnym i według bliskiej jej osoby zaczęła się wtedy trząść jakby z zimna. Lecz w sali było duszno, świadkowie opisują, że przez moment widać było na jej dłoni coś, jak wypaloną linię, jakby znak, który pojawił się i zniknął, a później znaleziono ją w pustej loży z oderwaną stroną listu w ręku, której nikt wcześniej nie widział. Media zaczynają spekulować o związku tej sprawy z innymi dziwnymi wydarzeniami, które miały miejsce w instytucjach kultury, gdzie wielkie nazwiska nagle znikały z przestrzeni publicznej bez śladu, bez wyjaśnień, bez pożegnań, a teraz wszystko zdaje się prowadzić do jednego punktu, centrum tej pajęczyny, tajemniczych sygnałów, którymi być może jest sam Andrzej Seweryn, jego przeszłość, jego kontakty, jego milczenie, które staje się coraz bardziej krzyczące. Ludzie zaczynają pytać, czy to możliwe, by cała jego kariera była zbudowana na tajemnicy, którą ktoś właśnie próbuje obnażyć? Nie wiadomo jeszcze kto, ale pewne jest jedno, to nie jest zwykły kryzys rodzinny, to coś znacznie głębszego, coś, co wymyka się logice i może być tylko początkiem większej układanki, której fragmenty właśnie zaczynają wypływać na powierzchnię. A to, co zobaczymy dalej, może nas zmienić już na zawsze, ale to, co wydarzyło się nazajutrz, przerosło wszystko, co do tej pory zostało Ujawnione, bo o godzinie 4:17 nad ranem, dokładnie w momencie, gdy w teatrze miała miejsce techniczna inspekcja instalacji elektrycznej, jeden z młodych pracowników zauważył dziwny cień przemieszczający się wzdłuż balkonu w głównej sali. Zbyt szybko, zbyt cicho, jakby nie miał ciała. Kamery monitoringu zarejestrowały ruch, ale nagranie okazało się zakłócone. Przez 3 minuty obraz migotał, dźwięk przerywał się, a kiedy system wrócił do normy, na ekranie widać było jedynie krzesła poruszone jakby przez podmuch silnego wiatru, choć żadne okno nie było otwarte. Co jeszcze bardziej niepokojące, jedyną osobą obecną w tej części budynku miała być Maria, która rzekomo wróciła tam tylko na chwilę, by zabrać osobiste rzeczy. Tyle, że zgodnie z zegarem systemowym przebywała tam ponad 40 minut. Co robiła przez ten czas? Dlaczego nie odbierała telefonu, mimo że była wyraźnie online? Nazajutrz pojawił się kolejny znak. Przed wejściem do teatru ktoś zostawił stary, odrapany kuferek z inicjałami SB. Zupełnie jakby należał do Stefanii Borkowskiej, wspomnianej wcześniej zaginionej pracownicy technicznej. W środku znajdowały się wycinki z gazet z lat 80. pełne podkreśleń czerwonym flamastrem, ale też listy gończe z nieznanymi nazwiskami przekreślone krzyżami. Pomiędzy dokumentami ukryty był odręcznie napisany dziennik, którego część stronic była wyrwana. To, co pozostało, wskazywało na prowadzenie przez Borkowską jakiegoś rodzaju śledztwa na własną rękę, dokumentowanie wydarzeń zakulisowych, spotkań odbywających się po zamknięciu teatru z osobami określanymi tylko inicjałami M, K oraz AS. Przypadek? Coraz mniej osób w to wierzy. Ale największy wstrząs nastąpił, gdy Maria, nie komentując publicznie, zaczęła odwoływać wszystkie nadchodzące występy. Media początkowo tłumaczyły to zmęczeniem emocjonalnym, lecz przecieki z otoczenia mówią o czymś zupełnie innym, o przymusie milczenia, o presji ze strony nieznanych osób, które miały ją odwiedzić w domu w nocy po incydencie. Sąsiedzi zeznali, że słyszeli męskie głosy, a jeden z nich zauważył czarną limuzynę bez tablic rejestracyjnych, stojącą przez ponad 20 minut bez świateł. Czy ktoś próbuje ją zastraszyć, czy może ostrzec? I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że sprawa się zatrzyma, do redakcji jednego z tygodników śledczych przyszedł anonimowy e-mail zawierający pliki audio. Trzy krótkie nagrania, z czego każde dziwnie zniekształcone, jakby nagrywane przez mikrofon umieszczony za ścianą. Głos należący prawdopodobnie do starszego mężczyzny mówił o teście, o zastąpieniu pamięci żywym spektaklem, o cenie, jaką trzeba zapłacić, by nie zniknąć.
W tle słychać było kroki i dźwięk, który brzmiał jak uderzenie mechanizmu kurtyny. Eksperci analizujący nagranie zgodnie twierdzą, to nie jest archiwum, to było nagrane w ciągu ostatnich 2 tygodni. Czy więc cały ten dramat rozgrywa się na żywo w czasie rzeczywistym? Czy jesteśmy świadkami nie tylko kryzysu rodzinnego, ale odkrywania mrocznego rytuału z przeszłości, który właśnie się powtarza? Najbardziej niepokojące pozostaje pytanie, kim tak naprawdę była Stefania Borkowska i dlaczego jej dokumenty ukazują Marię, nienarodzoną jeszcze wtedy, jako centralną postać przyszłych wydarzeń? Proroczy szept przeszłości czy precyzyjnie zaplanowana intryga? Pytania narastają z każdą godziną, a odpowiedzi, jeśli w ogóle istnieją, mogą okazać się bardziej szokujące niż ktokolwiek jest gotów przyjąć. Wtedy właśnie wszystko zaczęło przyspieszać. Maria, dotąd zamknięta w sobie, zniknęła na ponad 36 godzin. Rodzina nie zgłaszała zaginięcia, co samo w sobie było już niepokojące, ale dziennikarze zauważyli coś znacznie bardziej dziwnego. W tym czasie telefon Marii był aktywny, logował się w kilku miejscach na obrzeżach Warszawy, w tym, i to najbardziej niepokojące, na terenie dawno opuszczonego kompleksu wojskowego, który według oficjalnych danych miał być zrównany z ziemią już w 2009 roku. Ale zdjęcia satelitarne wykonane przez niezależne źródło wykazały, że jeden z hangarów nadal istnieje, ma nienaruszony dach i był ostatnio otwierany. Z jakiego powodu Maria tam pojechała? A raczej, kto ją tam zawiózł? Na tym jednak nie koniec. Kiedy wróciła, jej wygląd wzbudził kolejną falę pytań. Widać było wyraźne zmiany, oczy szkliste, skóra jakby odwodniona, ręce nerwowo chowające coś w kieszeni płaszcza, który wyglądał jak wypożyczony. Ale to, co przykuło uwagę najbardziej, był drobny, prawie niewidoczny tatuaż tuż pod linią włosów na karku. Trzy zakrzywione litery splecione w formę spiralną. Zgłębiający temat historycy okultystyczni wskazali, że ten symbol, znany tylko z jednego źródła, staropolskiej księgi teatralnych rytuałów z XVII wieku, nazywany był znakiem echa i miał według przekazów zatrzymać głos tych, którzy znali zbyt wiele. Czy Maria przeszła przez coś, co miało zamknąć jej usta? Czy uczestniczyła w czymś, co wymagało rytuału? Ale wtedy w sprawie pojawił się nowy świadek, stary technik teatralny, emerytowany od dekady, który po obejrzeniu zdjęć z garderoby Marii przyznał, że widział podobny symbol wypalony na podłodze za kulisami, w noc, której nigdy nie zapomniał. Był wtedy młodym stażystą, powiedział: to nie był teatr, to było coś innego. To, co działo się po spektaklu, nie było dla publiczności, ani dla świata. I dodał, że aktorzy z tamtych czasów Niektórzy z wielkimi karierami znikali bez słowa, nagle zmieniali nazwiska, a jeden z nich, znajomy Seweryna, miał rzekomo spalić wszystkie swoje dzienniki i wyjechać do klasztoru w Tyrolu, nigdy więcej nie grając. Najbardziej przerażające było jednak to, co znalazła Maria w paczce anonimowo podrzuconej pod jej drzwi następnego ranka. Małe pudełko wyłożone czarnym aksamitem. W środku kaseta magnetofonowa i kartka z tylko jednym zdaniem. To, co usłyszysz, to nie głos przeszłości, to twoje odbicie. Kasetę udało się odtworzyć tylko raz, zanim się rozmagnesowała. Zarejestrowany był na niej dialog, głos kobiety, płaczący, przerywany łkaniem. Mówiła: nie jestem sobą. To, co mi pokazali, było mną, ale nie z teraz, z innego czasu i nie wiem, czy wrócę. Głos był łudząco podobny do Marii, ale nie był to ten sam głos. Barwa, intonacja, wszystko wskazywało na to, że nagranie pochodzi sprzed przynajmniej 2 dekad. Czy to możliwe, że Maria została uwikłana w coś, co przekracza granice linearnego czasu? Czy historia Sewerynów skrywa w sobie nie tylko tragedię, ale również eksperyment teatralny, psychologiczny, metafizyczny? A co z Andrzejem? Dlaczego odmawia komentarza? Czy to rzeczywiście wyraz ochrony córki, czy coś znacznie bardziej złowieszczego? Czy sam był kiedyś świadkiem podobnego załamania lub uczestnikiem rytuału, którego nie udało się przerwać? Tymczasem kurtyna jeszcze nie opadła. W głębi teatru za zapadnią odnaleziono kolejną ukrytą przestrzeń. Maleńki pokój bez okien, z jedyną żarówką i notatkami przyklejonymi do ścian. Każda z nich opisana była datą, wśród nich data na przyszły tydzień. I jedno słowo: repryza. A jednak nikt nie był gotowy na to, co przyniosła noc poprzedzająca tajemniczo oznaczoną datę repryza. O godzinie 23:49, zaledwie na kilkanaście minut przed północą, w teatrze wyłączono prąd, nie przez awarię, lecz przez celowe odcięcie z głównego węzła, jak wykazała późniejsza ekspertyza. W tym samym momencie kilku przechodniów widziało postać kobiety stojącą na dachu budynku, nieruchomą, ubraną w coś przypominającego kostium z innej epoki, z długimi rękawami i zasłoniętą twarzą. Kiedy policja dotarła na miejsce, nie było już nikogo, ale ślady stóp, delikatne jakby boso, prowadziły wprost do drzwi technicznych zamkniętych od środka. W teatrze unosił się zapach starych świec, mimo że nikt ich nie używał od lat. Pracownicy ochrony twierdzili, że wewnątrz było zbyt cicho, nienaturalnie cicho. Mikrofony, które pozostawały aktywne przez cały czas, zarejestrowały wyłącznie jedno uderzenie, jakby ciężkiego kurzu opadającego z sufitu. A potem Głos. Kobiecy, cichy, niepokojąco wyraźny. Jeśli mnie słyszysz, to znaczy, że jesteś częścią spektaklu. Te słowa powtarzały się kilkakrotnie, każdorazowo z inną intonacją, jakby ktoś testował reakcję odbiorcy. Psycholog sądowy, który podjął się analizy nagrania, stwierdził, że głos nie był prawdziwy, był syntezowany na bazie emocjonalnych wzorców, których nie da się wygenerować przypadkowo. To sugeruje zaawansowaną manipulację, możliwe użycie technologii psychoakustycznej. Pytanie brzmi, przez kogo i po co? Tymczasem Maria odizolowana przebywała pod opieką psychoterapeutki, która po 3 sesjach odmówiła dalszego udziału, twierdząc, że to nie przypadek psychiatryczny, tylko coś, czego nie rozumie i nie chce rozumieć. Jej notatki pozostawione przypadkowo w gabinecie zawierały szkice przypominające te same symbole co na karku Marii oraz coś znacznie bardziej osobistego. Szkic twarzy mężczyzny z wyraźnie zaznaczonymi oczami i podpisem „On był w jej głowie, zanim go poznała”. Jak to możliwe? Czy Maria została zaprogramowana? Czy ktoś kierował jej percepcją latami? A może całe życie, które znała, było jedynie scenografią? Perfekcyjnie zaaranżowaną iluzją? W międzyczasie śledczy z niezależnej grupy badawczej dokonali porażającego odkrycia. Okazało się, że nazwiska z listów znalezionych w archiwum, te, które wcześniej uznano za fikcyjne, pojawiły się także w zamkniętych kartotekach pewnej fundacji działającej w 2007 roku, latach 1985 do 1998, finansowanej przez anonimowe źródła i zarejestrowanej jako organizacja kulturalna prowadząca projekty imersyjne z udziałem jednostek emocjonalnie podatnych. Krótko mówiąc, eksperymenty psychologiczne prowadzone w warunkach teatralnych. Przesłuchano byłych pracowników fundacji, z których jeden, wyraźnie przerażony, powiedział tylko jedno zdanie. Nie wiem, co się z nami działo po godzinie 22. To samo zdanie padło wcześniej z ust Marii, ale nikt nie zrozumiał jego sensu, aż do teraz. I nagle pojawia się nowy wątek. W starej kamerze VHS należącej do jednego z dawnych reżyserów odnaleziono nieoznaczoną kasetę. Obraz był niewyraźny, ale na jednym z kadrów widać było dziecko, może sześcioletnie, które siada na scenie i śpiewa piosenkę ludową z niespotykaną powagą w oczach. Obok niej stoi mężczyzna, który trzyma maskę Twarz niczym odbicie Andrzeja Seweryna sprzed 30 lat. Czy to możliwe, że Maria już jako dziecko była wystawiana nie na scenie, lecz w eksperymencie? Czy całe jej życie, emocje, zawody, wybory były testem reakcji? Jeśli tak, to kto pisał scenariusz i kto teraz reżyseruje kolejne akty? Bo oto znów teatr milczy, ale scena jest gotowa. Na tablicy repertuaru pojawił się nowy tytuł, który nie figuruje w żadnym planie ani w żadnym zatwierdzonym sezonie. Ostatni widz? Bez nazwisk, bez daty premiery, bez aktorów. Tylko jedno zdanie pod spodem. Wszyscy jesteśmy na widowni, dopóki ktoś nie wejdzie na scenę. Ale zanim kurtyna opadnie na dobre, zanim cisza zastąpi ten niepokojący szum tajemnic, jedno pytanie wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Czy Maria Seweryn była tylko ofiarą wieloletniego eksperymentu, czy może świadomą częścią większego planu? Czy jej łzy były krzykiem bólu, czy kodem, sygnałem uruchamiającym ostatni akt niewidzialnego spektaklu? Bo jeśli wszystko to, co widzieliśmy, było jedynie fragmentem starannie wyreżyserowanej iluzji, to kto w takim razie siedzi teraz na widowni, a kto już dawno wszedł na scenę niezauważony? Andrzej Seweryn milczy. Maria zniknęła z radarów. A teatr? Teatr żyje własnym życiem. Karmi się wspomnieniem, echem kroków, cieniem gestów, których nikt nie potrafi już odtworzyć. Lecz gdzieś tam, między jednym uderzeniem serca a kolejnym tchnieniem kurtyny, czai się coś więcej. Może to tylko echo dawnych spraw, a może to początek tego, co dopiero ma nadejść. Jeśli chcesz razem ze mną odkrywać kolejne warstwy tej tajemnicy, analizować każdy cień, każdy symbol i każde przemilczenie, zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek i bądź częścią tego śledztwa aż do samego końca. Bo najstraszniejsze w tej historii jest to, że ona jeszcze się nie skończyła.